Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Dzień siódmy albo ósmy. Wczoraj powiedziałem piąty, ale chyba był szósty. A więc dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat kreowania fantastycznych zdjęć, albo raczej robienia zdjęć, które wasi klienci będą uwielbiać, na których wasi klienci będą uwielbiać, które będą powodować, że wasi klienci będą po prostu was polecać. A więc jak kreować fantastyczne zdjęcia, jak je robić, w których momentach i jak nie odpuszczać. Zacznę od tego, co definiuje fantastyczne zdjęcie. Jest to przede wszystkim coś, co wasi klienci będą pamiętać, gdzie będą wspomnienia, emocje, zatrzymana chwila, coś, co dzieje się również i w tle, tak? Czyli co działo się w tym danym dniu, w danej chwili, w danym momencie, czyli kilka jakichś kolejnych warstw nałożonych na siebie, choć niekoniecznie. A na koniec sama kompozycja, czyli najpierw światło, moment, a na końcu kompozycja. A dlaczego? Już mówię. Jako fotograf ślubny chcę, ażeby w moich zdjęciach był element ludzki, żeby była ta niedoskonałość, która, tak jak w tym wideo, przejeżdżający ambulans. Ta niedoskonałość, która jest właśnie w ciągu tego dnia. Klient zatrudnia fotografa ślubnego, a nie studio, które przyjeżdża, rozstawia lampy, zbiera wszystkie rzeczy, papierki, skarpety z ziemi, gdzie to robię, ale nie wszystko. I robi cały dzień perfekcyjny, tak? Bez skazy, bez niczego. Nie. Dla mnie liczy się, w zasadzie powiedziałbym drugą stronę, moment i światło, ale najpierw światło. Dlaczego? Ponieważ każdy moment można sfotografować z różnego jakby miejsca. To nawet i teraz. Czy to jest lepsze? No ja wolę tą. A może tą? Nie. A może tu jest lepiej. Ja wolę tutaj to tło. A więc światło, moment, kompozycja. I wtedy otrzymujemy zdjęcie, gdzie zatrzymujemy moment dla pary, gdzie moim zdaniem to jest właśnie najważniejsze. Moim zdaniem właśnie zatrzymując ten moment dla pary, emocje, daną chwilę, wspomnienia. Dlatego właśnie was zatrudniają i dlatego właśnie chcą, ażeby Seria zdjęć, niekoniecznie jedno zdjęcie, ale o tym jest film, ale seria zdjęć, galeria cała była właśnie tym, czego nie zapomną do końca życia, co będą oglądać, czym będą podekscytowani. To są właśnie zdjęcia. I jeszcze jedna rzecz. Moim zadaniem w ciągu dnia jest, tak jak podkreślam w każdym prawie filmie, wspomnienia pary młodej na temat dnia. Nie to, ażeby z dnia zrobić sesję fotograficzną, sesję wideo, ażeby ja mi zrobić jak najwięcej zdjęć, ażeby nie przeoczyć żadnego momentu. Fantastyczne światło, pójdźmy. Fantastyczne warunki na zewnątrz, przecież na zewnątrz trzeba zdjęcia, przecież chcieliście, jest gorąco, 40 stopni, ale zróbmy zdjęcia na zewnątrz. Zróbmy, ale trzymajmy to do minimum. Ja trzymam to do minimum, takie jest moje założenie właśnie, że najważniejsze są wspomnienia pary młodej, ich zapatrzenie na dzień, a dopiero wtedy zdjęcia, dopiero wtedy to, jakie zdjęcia otrzymają, w sensie, że nie cisnę ich na tą sesję, nie cisnę ich, przejdźcie tu, obróćcie się w tą stronę, czy w tą stronę, a raczej ja się ustawię, i poczekam na dobre światło i poczekam cierpliwie na to, aż się będą dobrze bawić, poczekam cierpliwie na to, aż zaczną płakać i poczekam na te emocje, wyczekam je, wyczekam tą chwilę, ażeby właśnie ten dzień był niezapomniany. Chciałbym teraz opowiedzieć Wam tutaj historię kilku zdjęć. Tutaj była para Evelyn i Rob, która wygrała konkurs u mnie, tak? Czyli to był konkurs, który zorganizowałem na Instagramie, ażeby zrobić dodatkowe portfolio. Chociaż oni byli zaręczeni, zrobiłem konkurs dla zaręczonych na sesję zaręczynową. Czyli to nie była żadna oszukiwana sesja, ale sesja zaręczynowa, tyle że nie miałem modeli. Ja więc zrobiłem konkurs i oni wygrali tą sesję, wszystko było zrobione uczciwie, przyjechali na tą sesję, umówiliśmy się, bardzo mili, fantastyczni ludzie, jesteśmy cały czas w kontakcie, ale do rzeczy. A więc przyjechali na London, Tower of London, zrobiłem im krótką sesję i w pewnym momencie zaczęło bardzo mocno padać. Po kilku minutach od rozpoczęcia.
I stwierdziłem, że oni stwierdzili, bardzo się przejęli, że nic nie wyjdzie, bardzo się przygotowali do tych zdjęć. Ewelin zrobiła makijaż, jakiego kiedykolwiek wcześniej nie robiła. Przygotowali się i bardzo się zasmucili, że chyba nic z tego nie wyjdzie. A ja im powiedziałem, słuchajcie, chodźmy, przejdźmy tędy, pójdźmy na szybką kawę i za chwilę zobaczymy, co się będzie działo. Ja mam dla Was czas. To nie jest to, że ja wygraliście sesję 45-minutową. Poczekamy, aż przestanie padać. Padało przez godzinę. I jak byliśmy na kawie, Ewelin prawie się rozpłakała, że przecież tej sesji nie będzie, przecież 45 minut tylko, przecież ja już powinienem iść do domu. A zobaczcie, jaka wyszła, jakie zdjęcia zrobiliśmy chwilę później, chwilę po momencie, jak przestało padać. To jeszcze było zdjęcie, gdzie szliśmy na kawę. Od mostu szliśmy na kawę i widzicie, że pada. Ewelin się martwiła bardzo, co się stanie z moimi aparatami. A więc nie martwcie się, nie stresujcie par, jeżeli widzicie, że zdjęcia są możliwe, róbcie te zdjęcia. Zobaczcie. A to zdjęcie jest zrobione 70-200 obiektywem, który uwielbiam. Zobaczcie, jaka jest separacja tła jaka jest separacja pary od tła. Przeszedłem z nimi naprawdę daleko. Sesja trwała ponad 2 godziny. Opowiedzieli mi całą historię życia, co robią, co planują. Planują się wyprowadzić z Londynu, mieć dzieci. Zobaczcie, jesteśmy znowu na Millennium Bridge, kawałek dalej. Słońce nie wyszło, ale światło było fantastyczne i <laughs> doszliśmy do London Eye, do tej fontanny, do tej karuzeli przy London Eye i tutaj zakończyliśmy, ale para, przyszliśmy na drugą stronę nawet, tak? Para była zachwycona zdjęciami, na tyle byli zachwyceni zdjęciami, że chcieli mnie zaprosić, zaprosili mnie, co się nie udało, na Węgry na ślub. Nie pojechaliśmy po prostu, bo się nie udało, ale pamiętajcie, tak jak mówiłem w wielu filmach wcześniej, tak jak wspominałem, bądźcie, kontrolujcie swoje portfolio, bądźcie, trzymajcie rękę na pulsie, jakie zdjęcia chcecie, bo to będzie generować Wam, powiem Wam, to zdjęcie, które teraz widzicie, wygenerowało bardzo dużo zapytań o sesje narzeczeńskie. Sesje narzeczeńskie wygenerowały całą masę późniejszych zleceń ślubnych, późniejszych zleceń na fotografię noworodkową, na fotografie firmowe. Także nie bójcie się ustawiać tych sesji, to może tylko wyjść Wam na plus. I tu właśnie chodzi o to, że uchwycone emocje, a raczej uchwycone wspomnienia. Oni nie mieli absolutnie żadnych zdjęć z Londynu, a mieszkali tu bardzo długo. Bardzo długo, jeśli chodzi o ich życie, o ich wiek. Mieszkali tu całkiem sporą część życia. Tu się poznali, a nie mieli żadnych zdjęć z Londynu. I to były ich wspomnienia. Wszystkie zdjęcia z tej sesji wydrukowali i mieli na ślubie, na weselu. Te zdjęcia stały. Wysyłali mi bardzo dużo zdjęć pokazujących, jak wygląda sala ślubna. Fantastyczne wspomnienia. Kolejną historią będzie historia zdjęć Magdy i Maćka. Są to nasi dobrzy znajomi, a raczej Magda jest kuzynką Karoliny, a Maciek <laughs> jest jej mężem. I prawda jest taka, że pojechaliśmy do nich na wakacje, na urlop zimowy, do Szklarskiej Poręby i nie mieliśmy żadnych zdjęć z zimowych. Więc ja sobie wymyśliłem, żebyśmy zrobili sesję zimową, sesję w sukni ślubnej, gdzie to nie była sesja, to nie była suknia ślubna Magdy, ale nikt o tym nie wie, ale wyglądała dobrze. Karolina zrobiła makijaż, gdzie Karolina umie robić makijaż, w sensie jest po kursach robienia makijażu. No i wzięliśmy Maćka i Magdę na zakręt śmierci. Dosłownie kilka minut, ponieważ <laughs> było zimno, ale kilka minut zrobionych właśnie w śniegu, zimno. Zobaczcie, Magda z gołymi ramionami, gdzie Magda nie należy do osób, które nie boją się zimna, wręcz jest wręcz w drugą stronę. Tutaj tego w ogóle nie widać, są emocje, czyli typowo modelowa sesja, aczkolwiek znowu oni wzięli ślub w Zakopanym kilka lat wcześniej, zdjęć mieli bardzo mało. Byliśmy na tym ślubie, ale wtedy jeszcze do końca nie robiliśmy zdjęć ślubnych i zdjęć mieli wtedy bardzo mało. Ja im zrobiłem kilka, zrobiłem im cały ślub cywilny, ale zdjęć w plenerze zrobiłem im tylko kilka, a to już na ulicy. Tak sobie wymarzyłem zdjęcie jedno i na ulicy tutaj za plecami, za moimi plecami jest właśnie ten zakręt śmierci. Ja sobie wymyśliłem, że chciałbym takie zdjęcie na środku, suknia ślubna, para i śnieg w koło. No i wszystko się udało. A tu na samym końcu, w miejscu, gdzie teraz stoi ich ośrodek, A tu na samym końcu, w miejscu, gdzie stoi ich ośrodek teraz wypoczynkowy i to są właśnie te wspomnienia. Tutaj nie ma nic za nimi, jest śnieg, a teraz stoi ośrodek wypoczynkowy, gdzie mają swój biznes. No i właśnie w ten sposób się buduje wspomnienia, w ten sposób budujemy coś, co pary chcą pokazywać. I czy to będą pary właśnie tego rodzaju, że typowo modelowe, czy to będą pary prawdziwe, czyli prawdziwi klienci lub też potencjalni prawdziwi klienci później, czy to z konkursu, czy to wymyśleni przez Ciebie, czy to pary zaczepione na ulicy pod London Eye, czy pod Koloseum, czy pod Pałacem Kultury. Wszędzie można kreować obrazy, zdjęcia, które ludzie będą uwielbiać, a Ty będziesz mógł pokazywać dalej, dzielić się, jak i również dalej uczyć się tego swojego rzemiosła fotografii. Ostatnią historią tutaj będzie historia zdjęć w Tajlandii. Mieliśmy zakontraktowane 6 sesji. Mieliśmy zrobić sesję na plaży, sesję zaręczynową, ślub hinduski, wesele, sesję, przepraszam, imprezę na basenie i sesję portretową. Ale korzystając z tego, że byliśmy tam 6 dni, czyli od wieczora, od nocy do nocy razem wyszło 10 różnego rodzaju projektów. Poszliśmy na plażę z samego rana, jak tylko przyjechaliśmy o godzinie 2 w nocy, o 5:30 byliśmy na plaży, robiliśmy już wschód słońca. Następnie wzięliśmy parę na sesję wieczorną tego samego dnia, chociaż nie mieliśmy robić nic, mieliśmy odpoczywać. Następnie poszliśmy do muzeum, do miejsca, gdzie mogliśmy spotkać mnichów w Tajlandii. Następnie poszliśmy w kolejne miejsca, gdzie po prostu mogliśmy tworzyć kolejne zdjęcia. Wzięliśmy parę również na ośrodek obok, ażeby zrobić im dodatkową sesję ślubną, sesję, gdzie ich goście nie będą widzieć ich w strojach ślubnych. Będzie to za chwilę będzie widać, tu jest tylko impreza. W każdym razie nie odbiegaliśmy od Nie uciekaliśmy od tej Tajlandii, wręcz przeciwnie, staraliśmy się zrobić jak najwięcej zdjęć w różnego rodzaju lokalizacjach, ażeby nie stracić okazji, ażeby móc zrobić jak najlepiej i wykorzystać te miejsca wszystkie, żeby nie, żeby ten czas nie został ani zmarnowany i ani jakby nie, żeby para też widziała, że staramy się zrobić jak najwięcej. Aczkolwiek to nie było właśnie w tym momencie, w tym miejscu. Chodziło o to, ażeby wykorzystać, wycisnąć z tego wyjazdu jak najwięcej i nie czuć niedosytu, żeby móc właśnie wykreować te najważniejsze zdjęcia, te zdjęcia, które i para będzie zadowolona, ale i również i my będziemy zadowoleni i będziemy mogli pokazywać, że mamy to portfolio Destination Weddings, tak, ale nie tylko, ale również i coś więcej, coś, czego inni jakby mogą nie mieć, ale coś, gdzie mogliśmy zrobić różnego rodzaju projekty, poćwiczyć w różnego rodzaju okolicznościach przyrody. A więc twórzcie fantastyczne zdjęcia dla swoich par, twórzcie coś niezapomnianego, zaskakujcie ich, nie bójcie się powiedzieć im, słuchajcie, pada deszcz. I jak i również nie bójcie się powiedzieć, że zapraszam, chodźmy, pójdźmy, jest tylko chwila, uwierzcie mi, zaufajcie mi, te zdjęcia będą najlepsze.